Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was w końcu z recenzją tego przecudownego wózka. Nie, nie przesadzam tutaj, naprawdę jestem niesamowicie zadowolona z tego wózka. Jest to wózek polskiego producenta Camarelo z Częstochowy. Model tego wózka to jest Belagio, kolor zero sześć. Od razu podkreślam właśnie, jaki to jest kolor, ponieważ są dwa kolory dosyć zbliżone do siebie, także ja posiadam zero sześć, to jest ta wersja troszeczkę takiego jaśniejszego, zielonego. To jest, jak oglądacie mnie na bieżąco, mój drugi wózek z tej firmy. Dlaczego drugi? Ponieważ pierwszy, ja powiem Wam, uważałam, że jest przecudowny, byłam z niego niesamowicie zadowolona, natomiast po trzech latach, kiedy wiedziałam, że pojawi się nowy dzidziuś, wiecie, moda się zmienia, mi się strasznie podobały te elementy takie złoto, mosiężne, te ramy nadają takiego niesamowicie nowoczesnego designu, że stwierdziłam, muszę go mieć i chcę, żeby mój Bobas jeździł właśnie w takim wózku. Jakieś trzy miesiące posiadam ten wózek i jestem w stanie więcej o nim powiedzieć. Chciałam po prostu nim troszeczkę pojeździć, popróbować go w różnych warunkach. Właściwie zacznę może od czegoś, co zazwyczaj każdy w swoich recenzjach przedstawia na samym końcu. Jest to cena. Ten wózek kosztuje w okolicach dwa w jednym, dwa i pół tysiąca złotych. Jeżeli chcecie mieć nosidełko, to trzeba oczywiście za nie dodatkowo dopłacić i wiem, że to jest cena wtedy za całość, plus spacerówka oczywiście, dwa tysiące dziewięćset, ale widziałam też promocji za dwa tysiące sześćset, więc te ceny tak się wahają, tak są różne, dlatego ja zachęcam Was do kliknięcia do opisu linka mojego z Ceneo, tam będziecie mieli najbardziej aktualną cenę. I zaczynamy od tej gondoli. Tutaj mamy gondolę, która razem z wózkiem waży około trzynastu kilogramów. Moim zdaniem to nie jest ciężki wózek. Mamy tutaj tą wersję, kiedy dziecko korzysta z gondoli od narodzin do powiedzmy siódmego miesiąca życia. To jest gondola, gdzie dziecko może mieć maksymalnie dziewięć kilogramów.
Wszystko zależy od tego, jak długo korzystacie, w jakiej porze urodzicie dziecko, bo na przykład jak jest zima i dziecko ma pół roczku, to ten czas się przeciąga bardziej. W mojej opinii przynajmniej tak to wygląda, bo chcemy, żeby to dziecko było tak, wiecie, fajnie tam opatulone. Tutaj jest oczywiście ten pokrowiec, który możemy zdemontować. Są tutaj guziczki. Zobaczcie sobie te detale, to jest coś pięknego. Jeszcze jak już mówimy o detalach, tutaj też z tyłu mamy piękny taki detal. Ja zwracam uwagę na takie rzeczy. Mamy tutaj taką możliwość, kiedy na przykład mocno, nie wiem, wieje, sypie śnieg, pada deszcz. Można tutaj nawet tak podnieść sobie tą osłonkę i macie tutaj takie okienko. To, co nowego w tych wózkach jest, to tutaj kieszonka, której w tamtym wózku nie miałam. Jest to bardzo fajna tutaj przestrzeń, gdzie możemy coś wykorzystać. Można na przykład tutaj sobie wcisnąć telefon. Jak tutaj odepnę guziczki i wcisnę takie ukryte przyciski, to mogę tą gondolę oczywiście tutaj złożyć. Jeszcze taka fajna rzecz, która tutaj jest, to taki magnetyczny jakby haczyk, gdzie możemy tutaj jakąś zabawkę przewiesić i dziecku będzie powiedzmy coś tutaj zwisało. Różno, w różnoraki sposób można wykorzystać różne opcje tego wózka. Kiedy mamy lato, możemy dziecku zrobić świetny przewiew. Tutaj mamy zamek, odsłaniamy siateczkę, dziecko ma bardzo fajny przewiew. Kolejna opcja przewiewu to jest to miejsce. Tutaj jest również siateczka, natomiast żeby ten przewiew był zapewniony, to w środku wózka trzeba odpiąć kolejny zamek i ten biały pokrowiec można całkowicie zdemontować. Tutaj mamy zamek, na dole są rzepy, więc wyciągamy wszystko i dziecko ma znowu fajny przewiew. Można położyć dziecko na brzuszku i tutaj sobie obserwuje świat. Z tej strony tak samo mamy siateczkę, więc na lato gondola fenomenalna, bo dziecko naprawdę sobie może w komfortowych warunkach leżeć, nie będzie tutaj przegrzane, nie będzie gorąco, bo będzie ten przewiew. Czyli podsumowując jakby tą wersję taką letnią, mamy tutaj tą siateczkę z jednej strony, z drugiej strony, tutaj od góry i jest tego naprawdę sporo, więc wózek został bardzo fajnie przygotowany na lato, żeby się dziecko po prostu w tej gondoli nie przegrzało. Materac jest materacem piankowym, rama wózka i oczywiście uchwyt jest regulowany. Można nawet tak wysoko sobie ten uchwyt tutaj ustawić. Jest torba. Torba uważam, że jest lepsza niż torba, którą miałam w tamtym wózku. Dlaczego lepsza? Bo ma bardzo fajne te uchwyty i często właśnie noszę ją w takiej formie, albo po prostu wezmę ją na ramię. Torba oczywiście posiada różne przegródki, tutaj są takie otwarte, po bokach przegródki. Tutaj mamy jedną kieszeń taką mniejszą, no i ta główna kieszeń. Są tu takie standardowe przegródki, więc można sobie tutaj jakieś pieluszki, chusteczki nosić. Bardzo fajna torba.
No i kolorystycznie bardzo mi się podoba. Chcę Wam jeszcze powiedzieć tutaj o tej przestrzeni, którą mamy pod wózkiem. Otwieramy ją z przodu i ja znowu mam tutaj napakowane różnych e, rzeczy, torby na zakupy, jakiś kocyk. Mam tutaj również te dodatkowe gadżety, udogodnienia, które są e, do tego wózka przeznaczone. Mamy tutaj miejsce, gdzie możemy włożyć sobie kubek. No ja akurat z tego nie korzystam, ale uważam, że to jest super sprawa dla mam, które po prostu idą na spacer, kupują kawę, bądź mają jakiś termos, więc można sobie to tutaj przechowywać. W razie deszczu mamy pokrowiec, który nakładamy na całą gondolę i osłoni ten wózek od intensywnego deszczu, bo ogółem materiał jest, jakby, jakby to powiedzieć, ma swoją taką wodoodporność, że te krople się tutaj unoszą, trzymają, ale jak zacznie naprawdę zrobi się wielka ulewa, to taki pokrowiec jest potrzebny i ten pokrowiec pasuje zarówno na gondolę, jak i na spacerówkę. Dzisiaj spacerówki Wam nie pokażę, bo spacerówkę wyciągnę około ósmego miesiąca życia mojego dziecka, więc pokazuję Wam tylko obrazek, jak to wygląda. Mamy jeszcze taką osłonę w postaci siateczki i ona również pasuje no, na wszystko, zarówno na fotelik, jak i na gondolę. Więc jak mamy taki sezon letni, latają komary, jesteśmy gdzieś na spacerze w lesie, nie chcemy, żeby tam dziecku jakaś mucha wleciała i bzyczała, to możemy również coś takiego użyć. Ta torba, która jest tutaj na samym dole, uważam, że jest znacznie lepsza niż torba, którą miałam w poprzednim wózku, ponieważ jest tak skonstruowana, że jak jadę wózkiem, to mam tutaj ten dystans między tym kołem a tą torbą zachowany dosyć duży. W poprzednim wózku było tak, że jak przyznam szczerze, dużo rzeczy wkładałam do tamtej torby i jak ona się wypchała, to koła potrafiły mi tutaj trzeć o tą torbę, a tutaj jest to super wyprofilowane, super zaprojektowane, że nic się, nie ma jakby kontaktu koła z tą torbą, więc nic się tutaj nie uszkadza. Torbę oczywiście można zdemontować całkowicie i jeździć bez tej torby, natomiast ona jest bardzo praktyczna. Jeżeli chodzi o składanie tego wózka, to mamy tak jak chyba w każdym standardowym wózku czerwone przyciski, które wciskamy i demontujemy w bardzo łatwy sposób tą gondolę. Można ją schować do auta, a jeżeli chodzi o składanie wózka, to ja robię tak, że zawsze delikatnie skręcam kółka, te przednie, żeby one były prostopadle do kierunku jazdy. Ciągnę tutaj za specjalne przyciski i wkładam wózek. Tylko uwaga, ważna rzecz, zazwyczaj robię to na jakiejś kostce, jak wkładam wózek do auta. Zawsze łapię sobie już wcześniej tutaj za to miejsce, za tą rurkę, bo nie chcę, żeby wózek mi się oparł tym elementem o kostkę, żeby się po prostu nie haratał. Więc ja już po prostu w pogotowiu mam uniesiony wózek, dźwigam. A jak chcemy wózek złożyć, to wystarczy pociągnąć Cyk i gotowe. Pokażę Wam jeszcze tą wersję z nosidełkiem, które po wielu sytuacjach też się przydaje. Natomiast jeżeli chodzi o nosidełka, to raczej no, nie jest to taka wersja na, wiecie, jakieś spacery, bo jak mamy lato, to tutaj dziecko mm, się troszkę poci. No lepiej jak dziecko leży w gondoli, ma ten pełny, pełen zakres ruchów, rączki może sobie dać tak, jest ta wentylacja. A tutaj jednak dziecko później jak podnosimy z takiego nosidełka i jest w tym nosidełku przez dłuższy czas, to te plecki ma jednak spocone. Także tutaj taka moja cenna rada. Uważam, że dziecka nie powinno się po prostu w nosidełku wozić na spacerki. Oczywiście ten uchwyt możemy regulować. W wózku, jak w każdym, mamy oczywiście hamulec i wózek nie jedzie. Zwalniamy hamulec tylko klikając. Można również zdemontować kółka. Jest to bardzo łatwe. Wciskamy czerwony przycisk i demontujemy już kółko, więc jak trzeba ten wózek bardzo mocno rozłożyć na części pierwsze, to również to szybko idzie. Może jeszcze spróbuję Wam pokazać, jak to się robi w przypadku tego przedniego kółka. Tutaj jest przycisk od góry, klik i całe kółeczko wychodzi. Fajna jeszcze rzecz jest taka, te starsze dziecko, kiedy prowadzi wózek, to trzylatek nie jest w stanie idealnie prosto prowadzić wózka, to ten wózek pływa po drodze. To w tym wózku mamy takie udogodnienie, że jest blokada jakby kierunku jazdy i wystarczy przykręcić te dwa pokrętła i wózek jedzie całkowicie prosto. On oczywiście też delikatnie ma tendencję do skręcania, jak mu zadamy ten kierunek, ale nie pływa po drodze. Wózek ma również amortyzatory i możecie tutaj zobaczyć, jak ta rama pracuje, więc kiedy jedziecie po nierównym terenie, te amortyzatory tutaj zapewniają większy komfort jazdy. Jest również regulacja tych amortyzatorów. Chciałam jeszcze powiedzieć, że koła są to koła jakby bezdętkowe. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnych wentyli. Rączka tutaj jest skórzana i wózek ogółem jest bardzo zwrotny. On naprawdę świetnie się e, prowadzi, fajnie się obraca. Zobaczcie, co ja z nim robię w miejscu stojąc praktycznie. Jeżeli chodzi o te pokrycie, nie powiem Wam profesjonalnie, jak to jest pokryte, natomiast już nieraz coś tutaj zahaczyło i nie porobiły się żadne rysy. No i słuchajcie, wydaje mi się, że to na tyle. Ja z tego wózka jestem bardzo zadowolona i dostrzegam tutaj bardzo dużo plusów. Jeżeli chodzi o jakieś minusy, to powiem Wam, nie dostrzegam. I ja jestem w tym wózku zakochana, bo on ma naprawdę świetny design i bardzo elegancko się prezentuje. Powiem Wam, szukam jakichś negatywów, ale no naprawdę nie widzę, bo wszystko jest też, jeżeli chodzi o wnętrze tej gondoli, wszystko jest demontowalne. Można takie białe elementy wrzucić do pralki, wyprać, więc no nie widzę naprawdę żadnych minusów.
Aha, okej, może jeden minus. Jak macie bardzo małe auto, ja akurat mam małe auto, to e, jeżeli chodzi o wrzucanie tej ramy do bagażnika, e, u mnie jest taka sytuacja, że albo trzeba wyciągnąć jedno kółko, bo e, wkładając do bagażnika mi się po prostu ten wózek, e, brakuje mi chyba dwóch centymetrów. Po prostu mi się nie mieści, albo mogę po prostu delikatnie odpiąć tylne siedzenia, kiedy oczywiście nikt z tyłu nie jedzie i wtedy też jakby cała rama wchodzi. Natomiast jeżeli macie jakieś auto kombi, no to bez problemu taki wózek tam wchodzi. Jednak przy moim małym autku to no większość wózków po prostu do tego auta nie chce tak bezproblemowo wejść, ale no taki urok, jeżeli macie małe auto, mały bagażnik. Moi kochani, to na tyle. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam Was do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. No i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!